Właśnie z Mati, Matim
Mateusz jestem.
wybieramy się po smycz dla psa. Kajtka, jest to rasa.
Y, York.
No, więcej można się dowiedzieć. Yy, oglądajcie mój vlog i poradniki na yy, YouTubie, na moim kanale.
Jak się nazywa kanał?
No dobra, zaraz się dowiesz. No to mój pierwszy vlog. Gdzie widzicie.
Więc nie oceniajcie za stro, srogo.
No, bo nagrywamy chociaż w H D, nie? Super aparat, nagrywamy w H D, ale widzicie, jaka plucha jest na Barcinie.
Można powiedzieć, że spadła na nas ściana deszczu.
Gorzej niż u ciebie, Kamil, w Rybniku. A to nasz skatepark. Rozumiecie?
Trochę głupi, ale na początku był fajny, dużo wiary, a teraz to się wszystko pozmieniało.
No.
Jak, jak widzimy, trwa budowa basenu.
O Jezu. No. Barcin małe miasteczko. Jakbyście nie wiedzieli, gdzie to jest, możecie wyszukać lokalizację Google, Google Maps. Idziemy właśnie do starego hotelowca. Kiedyś to był hotel, a teraz mieszkają tam zwykli ludzie.
Są tam sklepy, jest tam e, e, dentysta, przede wszystkim jest sklep zoologiczny i inne rzeczy.
Gdzie się teraz wybieramy? Jeżeli nie wiecie dokładniej, a nie, nie chcecie sprawdzić Google Maps, je, jest to miasto
Jest to, jest to, jest to województwo kujawsko-pomorskie.
czterdzieści kilometrów pod Bydgoszczą. Od Bydgoszczy. Właściwie za tydzień wybieram się do Bydgoszczy.
Przed nami widać M D K, a nad M D K stary hotelowiec.
No.
Ja sobie będę z psem.
No i nagrywam drogę.
Powiedz, że w piątek.
No jednak źle.
Jak? Jednak e, pan smycz, którą chciałem, nie miał. E, będę musiał przyjść w piątek. Będzie mniejsza rączka, ale mniejsza cena, ale za to taka sama długość smyczy, pięciometrowa.
No właśnie. Zapraszam was do oglądania vloga. No to już, już koniec dzisiejszego vloga. Oglądajcie następne vlogi. Za tydzień będzie wyjazd do Bydgoszczy. Może sobie trochę zwiedzicie ode mnie. No, a teraz oglądajcie zbliżoną drogę. Szybko. Szybko droga przebiegnie.